Siemano, siemano, witajcie z tej strony ja, Tomcio Cox. Widzowie, dzisiaj dla was nagrywam Minecraft Bedwars. Mam nadzieję, że mi dzisiaj, widzowie, wszystko wypali i wszystko będzie zgodnie z planem. Jak to, widzowie, z- zobaczymy. Widzowie, dzisiaj solówki, mam nadzieję, że ktoś do mnie dołączy, że ktoś do mnie przyjdzie i że, widzowie, będziemy walczyć do samego końca. Ja mam nadzieję, że ja dzisiaj też w formie jestem. Bo naprawdę, widzowie, formy ostatnio nie ma do nagrywania. Serio nie ma solo nikogo. Dobra, to idziemy na dwójki. Będziemy najwyżej w dwójkach grać. Zobaczymy, może w dwójkach pójdzie nam troszeczkę raźniej. Tu wypłynąłem poza mapę. No, nieważne. Widzowie, jeśli wam się takie filmy podobają, zostawcie tu łapeczkę w górę, subika tam na dole z dzwoneczkiem, żeby was kolejne filmy nie ominęły na tym kanale, bo naprawdę, widzowie, będzie się dziać, będzie grubo. I widzowie, e, sześćset czterdzieści subskrypcji niedaleko e, nam brakuje, więc naprawdę, widzowie, zostawiamy łapeczkę, subika tam na dole. Więc naprawdę, widzowie, lecimy z tym koksem. Nie ma co, nie ma jaj i widzowie, jesteśmy. Zobaczymy, Antex, czy jesteś takim koksem. Widzowie, lecimy. trzy, dwa, jeden, koksu. Jestem jakimś michu. Dobra, mam nadzieję, że mnie nie zostawi. Dawaj, jestem dobry w Bedwars, Michu. Może to ten Michu Michu, ale zobaczymy. Zobaczymy, jak gra w Bedwars. Patrzcie, nikt nie idzie tam. Jak idzie, to jest trochę lipa, widzowie. To jest trochę lipa, mam nadzieję... Aha, dzięki, zostawił mnie samego. Cudownie, widzowie, cudownie. Ale może uda mi się jakoś... Jakieś lagi malutkie są, ale... Tak się, widzowie, kończy właśnie gra dwójki. Jak się nie chce grać. Ale dobra, nieważne. Tam widziałem, że już do mnie zielony chce podbić. Niech widzi, co ja mam. Taką antylerię dobrą. A już źle jeden blok postawiłem. No ale mniejsza. Dalej chcesz iść do mnie? No właśnie. Dobra, trzeba go iść wyjaśnić, widzowie, żeby nie było takiej zabitej gry. Idziemy, widzowie, do niego. Idziemy go wyjaśniać. Spadł, dobra. Mamy czas, widzowie, mamy czas. Nie wiem, czy... A, on jest... Białego nie ma. Dobra. Niektórzy się potykają. Mam nadzieję, że ja się nie potknę przez to wszystko. I że będzie to jakoś normalnie wyglądać. A ja czekam na zielonego, bo nie wiem, co on zrobi. Aha, on chce tak, dobra. To ja zrobię tak. Niech się martwi teraz, cwaniaczek. Dobra, spadł ze mną, spadł ze mną, spadł ze mną. Czyli jest dobrze, widzowie, jest dobrze. Jest czas.
Widzowie, lecimy dalej. Lecimy, nie poddajemy się. Zbrojka lepsza. Mieczyk lepszy. Lepsza zabudowa łóżka, żeby nam nie zniszczyli. Bo nie ma co naprawdę, nie ma co bulić. Trzeba po prostu załatać to bardzo dobrze i obiektywnie. Ła, dopadł mnie, dopadł mnie, dopadł mnie, dopadł mnie, dopadł mnie. Ale kurde, T N T mi tu postawił. I mnie też musiał wywalić, naprawdę. No, przez to wszystko. Jeszcze jeden tu jest. No, za-, zarąbiście. No bo teraz strefę założyłem. Dobra, ja widzę, łóżko mam zniszczone, to jest trochę źle. To jest trochę bardzo źle, ale mam, nie poddajemy się. Widzowie, nie poddajemy się, nawet na diamenty nie polazłem. No ale cóż, zająłem się troszeczkę innym, ale widzę, że formę w klepaniu mam. No, zaskoczyli mnie trochę tymi dwoma T N T-ami. Ale nic nie poradzić. Nic, widzowie, nie poradzimy na to. Mam jednego fireballa. Dobra. Wywalony. Spadł. Brawo. Mamy to. Widzowie, mamy to. Jednego mniej na tym. On się na diamenty przeszedł, ale boję się, że oni mi tu przyjdą. Dobra, będziemy patrzeć najwyżej. Idziemy, widzowie. Patrzymy, co jest nie tak. Jak się gra samemu, to jest i tak trochę inaczej. Ale oni będą już, widzowie, w plecy trochę. Będą w plecy. Co mi tak te bloki wariują? Nikt do mnie nie chce iść? Nikt do mnie nie chce iść. Dobra, czekajcie. Fireball, fireball, fireball. Mi się przyda fireball, mi się przyda, widzowie. W tym momencie. Trafię? Trafiłem! Trafiłem! Widzowie, trafiłem. Ale ze mnie koks. Dobra. Biorę łuk, kupuję łuczek. I teraz, widzowie, jest szansa. Jak to mówią, łuk to wygrana ręka. Widzowie, jest wielka szansa. No wiemy, że to trochę trwa, no ale wiecie, widzowie, jak to też jest. Kolejny fireballik w ręce. Idzie tam cwaniaczek. Tak jest! Ole! Gdzie on spadł? No co za... Dobra, nie żyjesz. No już mnie chciał dojechać, no. Cwaniaczek. Oni ze mną szans nie mają najmniejszych. Ale tak chcieli, to ja tak gram. Czekajcie, żeby tu drugi nie szedł.
Aha, ktoś do nich przyszedł. Dobra. Dobra, zieloni łóżka nie mają. Ale teraz ja mogę być przez szarego troszeczkę torturowany. Ale do mnie już nie przyjdą, widzowie. Do mnie już trochę mogą nie przyjść. Oni się mogą trochę mnie bać. A są cztery diamenty, dobra, już się trochę wystraszyłem. Już nikt na diamentach jeszcze, widzowie, nie był. Bierzemy ulepszenie zbrojki, żeby troszeczkę się wystraszyli. Żeby troszeczkę mieli stresa przed tym, co Tomek ma w planie. No kurde, przyszedł tu do mnie, no. Cwaniaczek. Fireball by mi się przydał. No chodź tu do mnie, i tak nie masz szans. Patrzcie, jak ten zielony chce do mnie skakać, no. Po co mu to? Po co mu to, widzowie, to było? Czekajcie, bo ja nie wiem, co on chce zrobić, to jest problem. A refa je. Cwaniaczek. Ale mu strefę... Wywaliło mnie. Aha, dobra, widzowie, dobra. Okej, wszystko ten. Szans żadnych, widzowie, nie miałem, no ale... Pff, bo jak mi go, kolega wyszedł, to troszeczkę... No, wiecie, widzowie, jak to bywa. Lecimy, widzowie, dalej. Lecimy dalej, coś dzisiaj, no prawie go miałem, prawie, widzowie, go miałem, a wy, widzowie, zostawiacie łapeczkę w górę, subika tam na dole z dzwoneczkiem, żeby was kolejne filmy nie ominęły na tym kanale. Dawaj, Dejaka, dawaj, gramy. No dawaj, no. A znowu zostanę pewnie sam. Dobra, jest na razie morski jeden, morski jeden, dobra, lecimy, widzowie, lecimy, nie ma... Teraz to to, teraz full focus. Teraz mega full focus i lecimy, widzowie, z tym. Nie ma co, nie ma co. Mam nadzieję, że kolega też coś zrobi z tym. Dobra, leży. Nie ma szans, widzowie. Biały już do nas chciał przyjść. Ale go wyklepałem ładnie, bo nie wiedział, że ja tu jestem, tak trochę bardzo. A skąd on przyszedł w ogóle? A, stąd. Dobra, wszystko jasne. Wszystko wiemy. Mają różne taktyki, pomysły. No dawaj, zielony, co jest z tobą? Co wezmę, widzowie. Biały dużo kombinuje, strasznie. Chce dużo kombinować. A ja mu nie pozwolę na to. Patrz, no, ten idzie tu, a ten idzie tu, no. Biały jakby co na plecach.
Spadł, dobra. Mamy, mamy, mamy widzowie czas. Mamy czas na, na zniszczenie mu e, mostu, który przez siebie zbudował. Mam nadzieję, że mi trochę to wyjdzie. Że go trochę ciupnie zaraz. Dobra, niech tak nawet będzie. Ten się dobudował do diamentów, a wziął chociaż te diamenty? Czy nie wziął? Wziął, dobra. Co on ulepszy? Pytanie, co ulepszy, widzowie? Co on ulepszy? Mam nadzieję, że coś dobrego. Biały idzie. Łóżka nie mają, niektórzy już. Co on, widzowie, będzie chciał kombinować? Bo ja nie wiem tego. No dawaj. No skacz. Jesteś taki cwaniak. Biały jakby co jest u nas. Ej, to by byłaby dobra szansa na białego teraz pójść. Widzowie. Zrobię lepszą zbrojkę. T N T, T N T, T N T. Kurde, wywaliło mnie. Już po mnie. No właśnie, widzowie, już po mnie. Tak to gra się, jak są widzowie dwójki. Tak to jest, jak... Tak to jest, widzowie, tak to jest. Jak się gra... Jak się chce grać w dwójki. Tak to, widzowie, jest. Jak się gra dwójki. Ale co poradzisz, widzowie, co poradzisz, jak nic nie poradzisz. Ostatnia, widzowie, gierka i mam nadzieję, że teraz, widzowie, coś wyjdzie. Że nie będzie takiego klepania na Bedwarsach zwykłego, tylko coś się, widzowie, troszeczkę po ten... Satelitego, no widzowie, widzę. Mam nadzieję, że nie będę sam znowu. Że trochę lepiej zabudujemy bed. X F F, dawaj. Trochę go tnie już widzę, ale dobra. Widzowie, lecimy! Widzowie, lecimy z koksem. A już niektórzy łóżka nie mają. Super. Pewnie zaraz my też nie będziemy mieli. O! W końcu ktoś zabudował dobrze bed. W końcu ktoś dobrze bed buduje. No buduj! Ale nie mamy jednego sąsiada, ale zielony już jest, dobra. Dobra, ale jednego już, widzowie, mamy topa na serwerze, że już chociaż zabudował bed. Chociaż to, widzowie. Chociaż nam to daje już dużo możliwości da- dalszej gry. Ja to nawet mogę, mówię, zabudować Do zielonego, tak jest. A, zmienił zdanie troszeczkę, ale dobra. Ważne, że tak chcę grać. Odważnie bardzo, widzowie, odważnie chcę grać, bardzo dobrze. Ba- brawo młody. O to chodzi w tej grze. Niektórzy już nie wiedzą, gdzie jest łóżko. Ja nawet sam już nie wiem, gdzie jest łóżko, ale dobra. Wiem, że gdzieś na środku, ale cicho. Nikt nic, widzowie, nie widzi. Już stracą wszyscy łóżko. Tamten... Tam nie ma sąsiada! Popatrz! Tam sąsiada nie ma. Dobra, ja się na wszelki wypadek dobrze zabezpieczę. Idę do zielonego. Nie ma co. A on jest w bazie. Trochę lipa. Dobra. Czekajcie chwilę. Czekajcie chwilę, zaraz to się ogarnie. Już oni łóżka nie mają. Chyba tego zielonego, obawiam go trochę, więc widzowie, idziemy do niego. T N T i rura do niego. Mam nadzieję, że mi wełny trochę starczy. A i się... No właśnie, to jest dwóch, że to jest problem. Dobra, ja idę na diamenty. Trzeba iść na diamenty, żeby widzowie było zaraz show. To trzeba się też zabezpieczyć, dobrze. Bo oni nie wiedzą, że my coś mamy, a... Oj. Mała, mała pomyłka w blokach się zrobiła, ale to nic, to nic, widzowie, to nic. Nikt nie chce do nas iść, nikt nie chce do nas iść. Okej. Czyli widzowie, mamy czas. Mamy czas. Do białego by się jakoś poszło, ale trzeba strasznie dużo wełny, żeby iść do białego. Gdzie on? Gdzie jest szary? Tam jest szary. Znaczy czerwony mój kolega tak zwany. Nie mam zbrojki, nie? Dobra. Ulepszymy zbrojkę. Zieloni się tam bawią. A zieloni są już na, na tych. Dobra, nieważne. Czemu on tam łóżko zabudował, ten czerwony? Dobra, nieważne. Ja się w to nie mieszam. Ja idę do zielonych. Może mi coś się uda. Może się chociaż troszeczkę... Może im troszeczkę w głowach stanie, co ja zrobię, ale dobra. Widzowie, idziemy. Teraz pewnie zaraz dostanę fireballa na plecy. Ale on chyba nie widzi, że ja nadchodzę. Ale dobra. Jeszcze nie klaczę, bo nie ma co krakać. Zrobimy bardzo kręte schody do niego. On nie wie, dobra, jeszcze. On nie wie. Ale ja, ja wiem, że ja do niego idę już. Trzeba sobie statystyki jakoś sobie podeprzeć. O! Nasz kolega zniszczył łóżko, bardzo ładnie. Dobra, T N T. Wywaliło coś? Kurde, obsydian mają. Obsydian mają, to jest troszeczkę problem. Dobra, nie żyje, nie żyje, nie żyje, nie żyje, nie żyje, nie żyje.
Ty. Gdzie są zieloni? Przecież ja do zielonych... Co jest? Czemu, gdzie, gdzie on się... Aha, dobra, bo ja miałem mało H P teraz. A gdzie był drugi zielony? Dobra, nieważne. Kurde, mają obsydian. Troszeczkę źle. Widzowie, troszeczkę źle, że mają obsydian. Który to? Biały tak szarżuje. Co, nie spodziewałeś się, że mamy taką dobrą zabudowaną bazę, co? Co, cwaniaczku? No chodź tu do mnie. No gdzie jesteś? Patrz, jeszcze jedno rzucił, no. Co za... Gracz! Nie no, nic widzowie dzisiaj nie idzie. Nic, kompletnie nic. Mówiłem, że będę w formie, ale na solo. No chodź, cwaniaczku. Chcesz skakać, to chodź. A, X F wyszedł z gry. Może być. Radź se sam, jak to mówią, tak? Zawsze. Radź se sam i chwała. Czekajcie. Czekajcie, widzowie. Zaraz przyjdę! Co? No? Dobra, widzowie, lecimy dalej. Gdzie on? To jest widzowie, właśnie ta gierka. Że ja nie mam jak grać. Troszeczkę. A cofnął się, dobra, nieważne. To ja idę, widzowie, po diamenty, żeby nie było. Idziemy, widzowie, zobaczymy. To jest ostatnia gierka, więc muszę dać siebie wszystko. Wszystko! Dosłownie wszystko. Ale czy mi się uda? Nie obiecuję. Ani nic. Dobra. Ochrona dwa. Muszę się jakoś, widzowie, teraz bronić, bo ja się inaczej nie obronię. To jest problem. To jest teraz jedyna szansa na odcięcie się od tego wszystkiego. Czyli od... Po prostu od tej strony jakoś sam wygrać gierkę. Dobra, tu będzie czyhacz. Nie wiem, tam rzucę jednego fireballa, może coś da? Nie da nic. No dobra, oni tak nie mają jak się do mnie dostać. A gdzieś tu bym chciał te fireballa wywalić. Przez tego białego łóżko straciliśmy, to jest problem. A tamten się poddał. Dobra, czekamy, i tak nie mamy nic, widzowie, do stracenia.
Tak musimy, widzowie, czekać. Ja już tak się będę bronił, bo i tak nie ma co. O, biała została wyeliminowana. Czyli ja zostałem teraz z czerwonym, super fajnie. Znaczy ja zostałem i zielony i różowy. Bardzo mi się to niestety podoba. Bo zieloni mają obsydian, to jest problem. Eee, I lipa jest bardzo, taka bardzo, bardzo lipa, że oni mają ten obsydian. W sumie, że już mam diamentowy kill off, ale to i tak mi nic nie da. Teraz w tej walce. To jakby tak jeszcze tego kupić? Fireballa i iść do nich. To jest tak, widzowie, ryzykowne, co ja zrobię. Ale niestety tak już do stracenia nic nie mam. W sensie takim, że już mogę się do nich, widzowie, przejść. Bo nie ma co się marnować w tej bazie. No tak myślę, że on ma fireballa w ręce. Czekajcie, jakby to zrobić, widzowie? Jakby to zrobić, żeby... Żeby on mnie nie zauważył, a żebym ja tam przyszedł. Stworzyłem labirynt teraz do nich. Mam serafa wziąć, widzowie. Kop, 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 kop. Dobra, zieloni łóżka nie mają. Oj, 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 oj. Kurde, widzowie, brakło. Widzowie, dziękuję wam za taką aktywność na, na kanale. dwa H P mu dostało, widzowie, no trudno, widzowie. Widzowie, ja się z wami żegnam i pamiętajcie o zostawieniu łapeczki w górę, subika tam na dole z dzwoneczkiem, żeby was kolejne filmy nie ominęły na tym kanale. Ja się z wami żegnam. Na razie, siemano!